Cześć, oglądacie Baniak Baniaka, a Baniak to ja. Właśnie włączyliście pierwszy odcinek trzeciej serii filmów poświęconych poradom dla mistrzów gry i graczy RPG. Tak naprawdę jest to już 21 odcinek i nigdy nie odpowiedziałem na pytanie, co to jest RPG. Chciałbym, żeby to był materiał, który możecie puścić komuś całkowicie zielonemu, kiedy was spyta: ej, ty grasz w RPG, co to właściwie jest? I wy albo odpowiadacie tak, że człowiek w ogóle nie wie, o co chodzi, albo tak. Wiesz co, to jest... Jakby ci to wytłumaczyć? Spokojnie, spokojnie, Baniak przychodzi z pomocą. Oto jest moja odpowiedź na pytanie, co to RPG. RPG. Skrót pochodzi od angielskiego Role Playing Games, czyli po prostu gry z odgrywaniem roli, ale najczęściej tłumaczone na język polski jako gry fabularne, gry wyobraźni lub narracyjne, a potocznie mówi się o nich po prostu RPG. I jak sama nazwa wskazuje, jest to gra, a gra to nic innego jak...
Czynność o ustalonych zasadach, w której bierze udział jedna lub więcej osób.
I tak samo jest z RPG-ami, ale raczej nie jest to rozrywka dla jednej osoby i potrzebujemy tutaj grupy, najczęściej od 3 do 6 osób.
Ale to jest na komputer?
Z pewnością wiele osób nie znających tematu tak pyta. Nie jest to gra komputerowa, nie ma nic wspólnego z komputerem, komórkami czy tabletami.
A, czyli to taka gra planszowa, tak?
Też nie, chociaż właściwie już trochę bliżej, ponieważ potrzebujemy trochę miejsca, najlepiej stołu i krzeseł.
Jak gra w karty?
Też nie, ale co, najlepiej słuchaj dalej. Osoby chcące zagrać w grę fabularną spotykają się i siadają wspólnie przy jednym stole. Każdy grający będzie wczuwał się w fikcyjną postać w wymaginowanym świecie, gdyż na tym to właściwie polega. Jeden z grających bierze na siebie rolę mistrza gry, czyli osoby prowadzącej całą zabawę. On jest reżyserem w tym przedstawieniu, jest sędzią w tej grze, czy bajarzem w tej opowieści. On nie będzie odgrywał jednej konkretnej postaci, tylko wszystkie inne, które się w ogóle w tej przygodzie znajdą. Ta osoba, mistrz gry, bierze na siebie odpowiedzialność, żeby wcześniej przygotować całe to spotkanie. Często poświęca wiele godzin, czasem też i dni swojego wolnego czasu, żeby sprawić, aby to spotkanie było dla wszystkich czymś niezapomnianym. Każda gra, tak samo RPG, potrzebuje zestawu zasad. Chociażby na przykład w jakim świecie będzie odbywała się rozgrywka. Może być to na przykład świat fantasy, jak Śródziemie z Władcy Pierścieni, albo science fiction rodem z Gwiezdnych Wojen. Jest tutaj pełna dowolność. Grający mogą chcieć polować na wampiry, na kosmitów lub na czarownice w średniowieczu. Mogą chcieć rozwiązywać zagadki kryminalne w XVIII wieku lub na przykład po prostu ratować świat. Ale muszą i tak być zasady. Takim zestawem zasad jest w RPG zawsze podręcznik główny. Jest to zazwyczaj duża, gruba księga, którą mistrz gry musi wcześniej przeczytać.
W takim podręczniku mistrz gry znajdzie wszystko, co mu potrzebne. Opis świata, mechanikę, jak tworzyć bohaterów, albo opis potworów, albo chociażby porady, jak w ogóle prowadzić sesję. A teraz, jak mniej więcej wygląda rozgrywka. Jeśli jest to pierwsza sesja, gracze pod okiem mistrza gry tworzą swoich bohaterów. Wszystkie informacje o herosach zapisują na kartce papieru zwanej kartą postaci. Znajduje się na niej absolutnie wszystko, co ma się tyczyć tego jednego bohatera. Zaczynając od prostych rzeczy, takich jak imię, płeć czy wiek, ale także po bardziej skomplikowane jak wyposażenie czy zdolności. Mogą się także znaleźć bardzo nietypowe rzeczy, jak na przykład spis chorób psychicznych. Gdy bohaterowie graczy na kartach postaci są już gotowi, mistrz gry zaczyna snuć opowieść według wcześniej przygotowanego scenariusza. Wprowadza ich w świat, mówi, kim są bohaterowie i jakie jest ich tam miejsce. Taka sesja trwa średnio od 3 do 5 godzin. Rolą graczy jest mówienie, co w tym danym świecie wykonują ich bohaterowie i reagowanie na akcje, jakie niesie ze sobą scenariusz. Rolą mistrza gry jest opisywanie, w jaki sposób świat i jego mieszkańcy reagują na poczynania bohaterów graczy. Oczywiście to nie jest takie nudne, że to tylko gadanie. Oj nie. Mistrz gry musi wprowadzić jakąś intrygę, która zainteresuje zarówno graczy, jak i ich bohaterów. Troll dokucza bezbronnej wiosce. Córka prezydenta została porwana. Ród wampirów pragnie przejąć kontrolę nad światem. Albo wielka stacja kosmiczna grozi zniszczeniem całej planety. Cokolwiek, to jak film albo przedstawienie. W przygodzie RPG też jest konflikt i mogą go rozwiązać tylko bohaterowie odgrywani przez graczy. Żeby wprowadzić trochę emocji i odebrać pełną arbitralność pozycji mistrza gry, w RPG-ach stosuje się kostki. Będzie to element losowości, który zarazem utrudnia, jak i ubarwia całą zabawę. Są to kości o bardzo dziwnych kształtach dla ludzi nieznających klimatu RPG. Mają od 4 do 20 ścianek i służą bardzo wielu celom. A najlepiej pokażę na przykładzie. Mistrz gry mówi do gracza.
Idąc korytarzem ciemnych podziemi, widzisz przed sobą głęboki dół najeżony kolcami na dnie.
Gracz decyduje.
W takim razie mój wojownik stara się ją przeskoczyć.
Mistrz gry zarządza dla gracza test. Umiejętności skakanie tego bohatera albo na przykład cechy zręczność. I gracz rzuca kostkami. Powiedzmy, że uda mu się, jeśli na kostce o 10 ściankach wypadnie 6 lub więcej. Wypada mu wynik 7, czyli bardzo dobrze. Mistrz gry na to reaguje słowami.
Świetnie. Przeskakujesz bez żadnego problemu na drugą stronę wilczego dołu i możesz kontynuować wędrówkę.
Ale co jeśli na kostce wypadłoby 1? Wtedy mistrz gry mógłby powiedzieć.
Twój bohater poślizgnął się i nie doskoczył do krawędzi dołu, lecz spadając złapał się jej i ledwo się trzyma, widząc ostrza kilka metrów pod sobą.
Takich testów czy rzutów kośćmi w całej sesji może być kilkadziesiąt. Bardzo ubarwiają całą przygodę, ale przede wszystkim jednak w RPG-u chodzi o branie udziału w opowieści. Gry fabularne to bardzo rozbudowana forma rozrywki. Różnych systemów w Polsce są dziesiątki, a ich graczy, czyli tych wszystkich miłośników, można liczyć w dziesiątkach tysięcy w naszym kraju.
RPG to bardzo kreatywna zabawa. Zmusza do logicznego myślenia, poszerzania swojej wiedzy z najróżniejszych dziedzin, czytania, ale także nauki podejmowania szybkich i bardzo trafnych decyzji, ale także do radzenia sobie z ich konsekwencjami. Gry fabularne pomagają odciągnąć ludzi od komputera. Zmuszają, żeby wyszedł z domu, spotkał się ze znajomymi i spędził czas na czymś kreatywnym, w bezpieczny sposób. Warto też wspomnieć, że RPG to nie jest gra z założenia, która ma wprowadzić współzawodnictwo między graczami. Więc oni nie konkurują, ale raczej tworzą zespół, drużynę i wspólnie dążą do ustalonych celów. Naprawdę zachęcam do zapoznania się z tematem gier fabularnych. Jest poświęconych nim mnóstwo stron internetowych, artykułów, a nawet prac naukowych. Gry fabularne jest to po prostu bardzo fajna i wciągająca rozrywka, której swój czas poświęca mnóstwo, naprawdę mnóstwo osób na całym świecie. I nie ma w tym nic tajemniczego czy dziwnego. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego odcinka, mam nadzieję, że się podobał i przy okazji chciałbym zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału na YouTubie albo do polajkowania fanpage'a na Facebooku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Oglądajcie Baniak Baniaka, grajcie w RPG, ale grajcie z głową.